Dzień dobry, nazywam się Filip Liberda i od prawie dziesięciu lat z różnym skutkiem działam na rynku nieruchomości. To jest nasz nowy kanał, a dzisiaj w pierwszym odcinku porozmawiamy o licytacjach komorniczych. Zacznijmy od tego, co to są licytacje komornicze i skąd się biorą. Na licytacje komornicze trafiają ruchomości i nieruchomości. My oczywiście skupimy się na nieruchomościach, więc na na przykład mieszkaniach. Jeżeli nie spłacamy rat hipotecznych, bank będzie te pieniądze od nas próbował odzyskać, więc najprawdopodobniej uda się do komornika. Komornik będzie próbował te środki ściągnąć z naszego konta. Jeżeli na naszym koncie nie będzie środków, a naszym innym jedynym majątkiem jest nieruchomość, to właśnie z tej nieruchomości bank przy pomocy komornika będzie chciał ją zlicytować. Najpierw odbędzie się oszacowanie nieruchomości, czyli rzeczoznawca majątkowy określi wartość naszej nieruchomości, a później, jeżeli dalej nie będziemy spłacać naszych zobowiązań, to mieszkanie trafi na licytację komorniczą. W pierwszej licytacji wartość, za którą zostanie wystawiona na sprzedaż na licytację taka nieruchomość, to trzy czwarte wartości oszacowania. Czyli jeżeli nieruchomość będzie oszacowana na sto tysięcy złotych, to na licytację trafi za siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych w pierwszej licytacji, a w drugiej za dwie trzecie, czyli za sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. To będzie cena wywoławcza. Za ile zostanie zlicytowana ta nieruchomość, to nie wiadomo. Z doświadczenia wiem, że czasami na, nie, na licytację nieruchomości nie przychodzi absolutnie nikt i wtedy taka nieruchomość jest wystawiona na kolejną, na drugą licytację za niższą kwotę i czasami na tej drugiej li-, licytacji nieruchomość jest sprzedawana za wyższą kwotę niż została wystawiona na pierwszą licytację, bo niska cena przyciąga wielu potencjalnych nabywców. Od niedawna, od pandemii, od kilku lat licytacje odbywają się też przez drogę elektroniczną, czyli możemy wejść na stronę jedną licytacje kropka komornik kropka p l. Tam mamy informacje o licytacjach, które odbywają się stacjonarnie. W każdym mieście jest to zazwyczaj Wydział Sądu Rejonowego. Na tej samej stronie możemy też wejść w zakładkę e-licytacje i zobaczyć, jakie ruchomości i nieruchomości będą licytowane. Tam możemy się zalogować, podać wszystkie swoje dane i możemy przystąpić do elektronicznej licytacji całkowicie zdalnie. Są tam nieruchomości, ruchomości w różnych częściach kraju i możemy to kupić całkowicie zdalnie. Na tych e-licytacjach i licytacjach stacjonarnych możemy kupić różne nieruchomości. Mogą to być domy, działki, udziały w nieruchomościach, czyli na przykład pół domu, pół mieszkania, jedna dwudziesta mieszkania, różnego rodzaju nieruchomości, garaże, spółdzielcze prawa własnościowe do lokali. Ekspektatywy takich lokali jest naprawdę tego bardzo dużo. Możemy to sobie sprawdzić na stronie internetowej. I tak jak na przykład działki czy lokale użytkowe, garaże są zbywane na tych licytacjach bez lokatorów, tak mieszkania często są w cudzysłowie sprzedawane z lokatorami, czyli ktoś, kto nabywa taki lokal na licytacji komorniczej, to często ma świadomość, powinien mieć świadomość, że w tym, w tej nieruchomości jest lokator. Taką informację zazwyczaj przed przystąpieniem do licytacji można uzyskać od komornika. Zazwyczaj w operacie szacunkowym jest to zanotowane, czy dłużnik przebywa w mieszkaniu, kto, kto ma dostęp do takiego mieszkania. Zdarzają się oczywiście nieruchomości, mieszkania, które są puste bez lokatorów, ale w zdecydowanej większości takie nieruchomości są zamieszkane przez dłużników. No i to jest właśnie ryzyko związane z zakupem takiej nieruchomości. Czyli tak naprawdę możemy nabyć taką nieruchomość. Dłużnik nawet już po tym, jak zapłacimy za tą nieruchomość, może się odwołać od naszej decyzji. Może bezumownie z tego lokalu sobie później po licytacji korzystać. I różnie to bywa, bo są przypadki, kiedy nawet kilka lat taki dłużnik jeszcze mieszka w lokalu, mimo tego, że nie ma do niego prawa. Mamy za ten lokal zapłaconą całkowitą cenę nabycia, a nie mamy do niego dostępu. I to są tak naprawdę największe ryzyka, jeżeli chodzi o nabywanie nieruchomości, mieszkań na licytacjach komorniczych. Inne ryzyka związane z zakupem takiej nieruchomości to jest to, że nie zawsze mamy do niej dostęp przed licytacją, bo jeżeli dłużnik nie chce współpracować z komornikiem, to nie wpuści nikogo do tego mieszkania i nie będziemy mogli zobaczyć tego, co kupujemy przed licytacją, ale zazwyczaj jest to opisane w, w operacie szacunkowym. Przygotowując się do licytacji komorniczej, powinniśmy określić przede wszystkim swój budżet i swoją górną granicę, bo często byłem świadkiem na licytacjach komorniczych, kiedy kwoty sprzedawanych tam nieruchomości były dużo wyższe niż te, które można uzyskać na wolnym rynku, czyli mieszkanie wartości dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych było sprzedawane na licytacji komorniczej za dwieście siedemdziesiąt, nawet za trzysta tysięcy złotych, no bo emocje brały góry, było wielu chętnych i każdy, kto podbijał, myślał, że skoro tutaj sąsiad podbija to o pięć tysięcy, no to to znaczy, że ja też mogę i chcieli pokazać sobie, że stać ich na takie mieszkanie. Finalnie było to kupowane za cenę dużo wyższą niż rynkowa, więc trzeba określić sobie swój budżet i to, na jaki czas jesteśmy w stanie zamrozić sobie te środki, nie mając dostępu do nieruchomości. Jeżeli chcemy przystąpić do licytacji, to głównym warunkiem, który należy spełnić, jest to wpłata wadium. Wadium to jest dziesięć procent kwoty oszacowania, czyli jeżeli nieruchomość wyceniana jest na sto tysięcy złotych, to przed przystąpieniem do licytacji należy wpłacić dziesięć tysięcy złotych na konto komornika. Co istotne, wpłacamy to przed przystąpieniem do licytacji. Jeżeli licytacja jest stacjonarnie, to na, zazwyczaj jest to, te środki muszą być zaksięgowane na koncie komornika dzień wcześniej. Jeżeli jest to licytacja drogą elektroniczną, jest to określone w regulaminie, jest to zazwyczaj kilka dni przed rozpoczęciem takiej licytacji. W przypadku, jeżeli nie ma chętnych, my nie będziemy mogli wziąć udziału w takiej licytacji, a wpłacimy wadium, to to wadium jest nam zwracane.
Jeżeli nie wygramy takiej licytacji, wygrają ktoś inny, to to wadium do wszystkich innych uczestników, za wyjątkiem osoby, która ją wygrała, też jest zwracane. A jeżeli wygramy taką licytację, to to wadium jest zaliczane na poczet ceny nabycia. Warto dobrze czytać regulaminy licytacji, bo często byłem świadkiem, kiedy było wielu chętnych do przystąpienia do licytacji. Twierdzili, że wpłacili wadium, ale środki nie były zaksięgowane na koncie komornika, bo po prostu za późno zrobili przelew i nie mogli przystąpić do licytacji. Byli bardzo rozczarowani, no ale inne osoby, które mogły przystąpić, już były dużo bardziej z tego powodu zadowolone. Kolejną rzeczą, którą warto sprawdzić przed przystąpieniem do licytacji komorniczej, jest księga wieczysta. Często są w niej zapisy związane na przykład ze służebnością danej nieruchomości, ale warto zapytać komornika, czy wszystkie służebności, które są zapisane w dziale trzecim księgi wieczystej, są aktualne, bo często spotykałem się z sytuacją, gdzie było wiele wpisów w dziale trzecim i przez to, tak myślę, że przez to było niewielu chętnych do przystąpienia do takiej licytacji, a później okazywało się, że te wpisy już są nieaktualne, czyli jeżeli nabywaliśmy w drodze licytacji taką nieruchomość, to później mogliśmy bez problemu wyczyścić dział trzeci i czwarty, bo oczywiście dział czwarty też po wygranej licytacji jest jakby czyszczony przez komornika. Kupujemy taką nieruchomość już bez obciążeń. Wszystkie, nawet jeżeli wartość zobowiązań dłużnika przekracza wartość nieruchomości, czyli jeżeli dłużnik ma zobowiązanie powiedzmy pół miliona złotych i takie zobowiązanie jest wpisane w dział czwarty, a my kupimy daną nieruchomość za sto tysięcy złotych, to kupimy ją już bez tych obciążeń, bez tego długu, który jest wyższy od kwoty, za którą wylicytujemy daną nieruchomość. Sam udział w licytacji, sam przebieg licytacji może być dość ciekawy. Licytacje elektroniczne, no to po prostu klikamy, potwierdzamy, oferujemy swoją kwotę, swoją cenę, za którą możemy nabyć daną nieruchomość. Widzimy to tak samo jak na, na aukcjach na Allegro. Jeżeli są inni uczestnicy, no to widzimy na bieżąco, jak oni przebijają naszą ofertę i możemy się po prostu licytować. Podobnie wygląda to na takich stacjonarnych licytacjach. Taką licytację prowadzi sędzia, odczytuje przedmiot sprzedaży, odczytuje też osoby, które zostały dopuszczone do licytacji. Oczywiście możemy iść na taką licytację jako publiczność, zobaczyć sobie po prostu, jak to wygląda od środka. Nie musimy do takiej licytacji przystępować, żeby zobaczyć, jak, jak ona jest prowadzona, jak wygląda. Sędzia przedstawia cenę wywołania tej nieruchomości, po prostu podnosimy rękę, mówimy swoje nazwisko lub nazwę swojej firmy i kwotę, którą jesteśmy w stanie zaoferować za daną nieruchomość, oczywiście podwyższoną o, o minimalne postąpienie, zazwyczaj jest to pięćset tysiąc złotych i wtedy po prostu licytujemy się. Jeżeli jesteśmy jedyni na licytacji, no to po prostu po pierwszym postąpieniu wygrywamy taką licytację, jeżeli jest kilku uczestników więcej, to klasycznie podnosimy rękę i się po prostu licytujemy. Jeżeli już przystąpimy do takiej licytacji, określimy swój budżet, to bardzo ważne jest, żeby licytować zdecydowanie, pewnie i patrzeć na innych uczestników, bo często po prostu po ich twarzach, po tym w jaki sposób podnoszą ręce i mówią kwotę, za którą kupią mieszkanie, to widać, czy już są na granicy, czy nie. A jeżeli my będziemy zdecydowanie za każdym razem podbijać o jakąś równą kwotę i licytować daną nieruchomość zdecydowanie pewnie, to z doświadczenia wiem, że możemy taką licytację po prostu wygrać tylko przez to, że będziemy to pewnie licytować i będziemy obserwować innych uczestników. Zazwyczaj największą zagwozdką dla osób, które biorą udział w takich licytacjach, jest to, co będzie później z lokatorem, jeżeli oczywiście jest taki lokator w, w nieruchomości. Czy moralne będzie, żeby takiego lokatora eksmitować? Co robić? Ja ze swojego doświadczenia wiem, że można się z takimi lokatorami porozumieć, że eksmisja to jest naprawdę ostateczność. Dla inwestorów pośredniczyłem naprawdę w wielu, myślę kilkudziesięciu takich licytacjach, które część z nich udało nam się wygrać, część z tych mieszkań było z lokatorami, ale całe szczęście żadnego z tych lokatorów nie musieliśmy eksmitować. Zawsze byliśmy w stanie się z takim lokatorem porozumieć. To są wszystko ludzie, którzy jak najbardziej mają swoje problemy, ale jeżeli się odpowiednio z takimi ludźmi rozmawia, to wychodzę z założenia, że z każdym można się porozumieć. Z biznesowego punktu widzenia na pewno warto brać udział w licytacjach komorniczych, ale zdecydowanie nie jest to biznes dla każdego. Wielu z Was pewnie też zastanawia się, czy licytacje komornicze są ustawione. Otóż wydaje mi się, że nie. Nie spotkałem się z tym, żeby faktycznie licytacja mogła być ustawiona. To nie są czasy lat dziewięćdziesiątych, gdzie odbywało się to w zupełnie inny sposób niż teraz. Jest to wszystko bardzo przejrzyste. Tym bardziej na tym systemie elektronicznym, gdzie możemy zrobić wszystko zdalnie, logujemy się tam wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Więc często ludzie szukają drugiego dna w licytacjach komorniczych, myślą, że one są ustawione. Moim zdaniem nie. A jeśli chodzi o moje doświadczenia z licytacjami komorniczymi, no to polecam licytować zdecydowanie pewnie, bo kiedyś w imieniu inwestora licytowaliśmy nieruchomość. Budżet był czterdzieści dwa tysiące złotych i jak widać było na licytacji było kilka czy nawet kilkanaście osób i wszyscy mieli ten sam budżet, czterdzieści dwa tysiące złotych, ale dzięki temu, że my licytowaliśmy zdecydowanie pewnie każdą kwotę, to kupiliśmy nieruchomość za, w imieniu inwestora za czterdzieści dwa tysiące pięćset złotych. Po prostu jedno przebicie zrobiliśmy więcej, bo licytowaliśmy zdecydowanie pewnie, wszyscy inni odpuścili i dzięki temu to nasz inwestor stał się właścicielem kawalerki w Bydgoszczy za czterdzieści dwa tysiące pięćset złotych. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo. Jeżeli Wam się podobało lub nie, to dajcie lajka i subskrypcję. Dajcie też znać w komentarzu, jakie jest Wasze zdanie odnośnie licytacji komorniczych. A jeżeli jesteście z Bydgoszczy i macie ochotę porozmawiać na takie właśnie tematy, to zapraszam do mojego biura przy ulicy Gołębiej osiemdziesiąt pięć przez trzy na osiedlu Błonie.